Smell of blood in the air, but I can't find it anywhere. I've been waiting for someone to find me and become a part of me. I've been waiting for you to come here.
O, mamy kalekę.
O nie.
Już nie, bo zabiłeś.
No. Ja bym brał tego dubeltówkę, bo już nie mam ammo.
No pierdolę, już pół godziny się nagrało. O, miałem laga. Mega. Rychu, co ty robisz?
Nic.
No kurwa, jak nic.
A co, masz stoperan? Masz stoperan włączony?
<laughs> Ej, ja mam laga potężnego. Nie wiem, co się stało.
Kurwa, Kacper Malaga.
Ale pinga nie ma, czyli jeszcze żyje.
No.
No to ja się w ogóle nie ruszam tutaj.
No to może Enter wciśnij.
On nie ma. Może jeszcze nie masz Cosmic Pinga.
Ale on się rusza w miejscu.
Nic kurwa.
Weź rzuć se granat, jak dasz radę pod nogi.
No i wypierdoliło mnie chyba. Kurwa.
Wciskaj. Gana.
Ja nie wiem sobie.
Dobra, kurwa.
Na kurwę i tam. Tam schodzą na dół jakby co. Marek, uważaj.
Tam spaniaki strzelał. Bandziaki. Ludzie, ja to wiem.
Teraz tu pewnie biegną.
Wiem, jak się poruszać, panowie.
No, mamy cię na. Uważaj! Aś kurwa uratował dupsko Marcin. Dobra, to tam zacznę nagrywać. Już nas zajebią. Rycho wyjebało. Jakby co. Jeszcze raz musieliśmy przejść do tej rundy. Bo mnie wyjebało wcześniej.
Teraz gram sobie Loco Roco.
Trolololo.
Ammo, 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 ammo. Tak, ziom.
No chuj. Nie poradzimy sobie wtedy.
Dobra, pierdolić, mamy cheata na ammo, bo jest tak zajebiście i tak będziemy grać.
No.
Marcin chciał incognito to nam przekazać. Każdy czasem sobie cheatuje.
O kurwa.
A ty już nagrywasz?
Ta.
O kurwa, ty brudasie.
Nie, on tak do nas sobie mówiłeś?
No ja tam nie wiem, pierdolę. Zdejmuję kominiarę, składam ją, kiedy idę na robotę Ważka G21.
Dobra, weź tą ważkę, wypierdol.
Człowieku, nie będę pierdolił takiego gościa.
Chyba nie pedał, nie?
Najgorszy syf.
What ty kurwa? Jako fajnie bokiem do mnie biegł.
To też smaka, to samego kurwa w nosie podłubać. Bomba.
O ty kurwa brudasie.
Się pierdolił. Marek, biegnę do ciebie.
I'm great Cornholio. I wanna TP today. TP for my bank.
Bibis Butthead? Bibis?
Demas.
A, kakaowy szatan. O kurwa.
I'm great Cornholio.
Tu pierdolne granaty na okno, no ten. Tam też. To chuj, że nikogo nie zabiło. Ale mamy wszystko <laughs> pootwierane, to kurwa ciężko jest.
O ty kurwa brudasie.
Kurwa, pootwierali wszystko mądrze.
O ty kurwa brudasie.
Chłech, chłech.
O Giorgio.
Co, boisz się, że nie tego? Nie damy rady?
No kurwa, bo nie damy.
Chuj, nie naprawiamy okien.
Ciężko jest.
Mamy wszystko potwierane, plecki ci robią.
No to tak się przynajmniej ciekawie gra, nie?
Zajebiście. For my bank.
Herbatka. Już pewnie biegnę, zanim się runda zaczęła.
O, 3 FPS-y umiecie grać na 3 FPS-ach?
Co?
No, nie pomogę ci.
<laughs> No nie, no nie.
Ale ja mu pomogę. <laughs> Kurwa, Marcin, spierdoliłeś.
Bo miałem granatnik ustawiony, pomóżcie mi.
Nasłaniaj mnie, Marcin, co ty? Bierz czachę.
Thomas.
Teraz jak zginiecie, to jesteście cioty, nie?
Are you threatening me?
Czemu tu z lewej nikt nie biegnie? Nigdy.
Ja ich wybiłem.
A tam przez okno kurwa co chwilę jakiś włazi. Za to.
Are you threatening? Where is Brownhole? <laughs> Nicaragua.
Dawna?
Nicaragua.
O, schodzi z dołu, znaczy z góry.
Mexico. Nicaragua. Habla español.
Marek, kurwa, mów normalnie jak człowiek. Po polsku.
I'm great Cornholio. Kurwa.
No, tak lepiej.
Nicaragua.
Nie pomagaj mu.
Pomóż.
Krzycz pomocy. O kurwa.
Are you threatening me?
Kurwa.
A!
Już myślałem, że zdążę.
Na kurwie tym Raygunem.
Kurwa. Gdybym się nie obracał 100 lat, to bym ci pomógł.
Nie wiem, kogo leczę.
Marka chyba.
No.
Jeee, uratowałem was i przeżyłem.
I tak się nie pomogę myszki, no.
Ja wszystkim pomagam.
No to chuj, kurwa, zapamiętam to sobie. Lecz tylko, Marek.
Zawsze wszystkim pomagam. Bo ja jestem
Ja mam listę, to jest zrejowale, kurwa.
O, niech robię plecy Markowi.
Kurwa, to jest teamowa gra, ludzie, co wy odpierdalacie?
Nie wiem. Imowa? O kurwa.
Jakaś stylowa?
Teamowa.
Nie, tu nie stylują.
Are you threatening me?
O kurwa. Marcin, chodź tu.
Co?
Już biegnę laska.
Co jestem. Ej, czemu zginąłeś?
Nie wiem, rzuciłem granat na dół, wybuch i mnie zabiło. On leżał kurwa pode mną tam gdzieś. Ale grubo pode mną, nie? Nie wiem, jak on mnie zabił.
A ty kurwa brudasie.
Ło, ty kurwa brodasie. Ja się pytam dlaczego.
Ja habla español. Ja, español. Ja habla español.
<laughs>
Ja.
Ale zajebisty księżyc mają.
Ja w tym Left 4 Dead.
Ej, kurwa, no!
Spoko, spoko.
No to pomogłem. Teraz mi aż plecy zrobili. Tak ci pomogłem.
<laughs> Byłeś odwrócony w moją stronę.
Aha.
Pierdolę moje kominiary.
Powoli manewrujemy.
Rychu, jesteś tam?
To my bar.
Zaraz spojrzę na konfę.
No.
O kurwa.
Great Cornholio.
Gra mi zlagowała z jakiegoś powodu.
<laughs> Marek biega kółka.
To było trzecie.
O kurwa, kalekę zajebało.
Oj tam, oj tam. Chcesz losować coś?
Nie. <laughs>
No właśnie.
A, trzecia runda.
Ja mam... Co wziąłeś?
Mam 4 kurwa. O, ty kurwa pływasz. Minąłem się z nim przy drzwiach.
Ja to trochę poraszuję.
Dobra. Ja, habla español.
Żeby było ciekawiej.
<laughs> Minąłem się z nim znowu.
Kakaowa dziura. Double points macie.
Jaka dodatkowa dziura?
Co ty mówiłeś?
Jaka dodatkowa dziura, co się mówiłeś?
Mówiłem kakaowa dziura.
<laughs> Kołowe oko.
Nie wiem, po co jeszcze okna lutuję, to tak nie ma sensu. Kwestia czasu, zanim je rozpierdolą.
Are you threatening me?
O kurwa, do paska zszedłem. Nie jest Call of Duty!
<laughs> Thomas. <laughs>
Ha, przeżyłem. O, wow, 3 FPS-y.
Nieprawda.
Dobra, idę się tak patrząc w niebo. Gdzie jestem? Nakieruje mnie ktoś?
Przy schodach. O.
O.
Czemu miałeś 3 FPS-y?
Nie wiem, bo wróciłem z paska.
Marcin, nie rzucaj sobie granatu pod nogi.
Orek, plecy, plecy! Giniesz? Żartowałem.
No, kilka.
Zdychajcie już, kurwa. Nie chce mi się przerabiać dwugodzinnego materiału.
<laughs> Jedzie 300 minut.
Ja pierdolę, ja bym tego nie mógł wszystkiego obrobić. Z 2 tygodnie by mi to zajęło.
<laughs>
Rabiasz szlachy, to też obrobisz.
A spierdalaj.
Max samo przyda się.
Cie. Na kodzie na amo.
No przyda nam się.
I am game, game Kalwaria.
Teraz gramy jak w Quake'u, kurwa.
On będzie taki człowiek skurwiel i zaraz koda wyłączy. No jak będzie największa fala taka.
Nie wyłączę, ja mam pół ammo. To mi nie stykło.
Jakiś sznurek za tobą biegł.
<laughs>
Sznurek powiadasz.
O o wpytę! Ile tego?
Zawsze taki sznurek biega.
O kurwa. Ojej, oj. Na dole wchodzą. Wszędzie wchodzą.
<laughs> No co ty?
No jestem za wolni dla mnie.
Są spalone zwłoki. Murzyn. Czarny murzyn.
No nie kurwa biały.
Kurwa chciał.
Dobra, teraz AK.
Uż! Teraz na noża!
Dzień dobry. W szafie jest murzyn.
Na noże!
Bądź hardcorem, wal z noża.
No walę z noża. Teraz biegam tylko sprintem i walę z noża.
Ja nożem nie walę.
I jestem knajtem i walę z druida.
Walę saksa.
Ja jestem cyborgiem z przyszłości
<laughs> I walę z kotleta.
i walę z własnego syna.
Chyba zwalę własnemu synowi.
Aha, nie?
<laughs>
Łaty kurwa brudaś.
Pa.
Ej, już się ten insta skończył, a ja z noża go.
Ja też.
Teraz by se mógł, kurwa, nie? Do strony śmierci go dźgać.
Nie, 4 strzały z noża i...
Łoż. No ta, ale wiesz, on cię na 2 strzały bierze.
Ale on nie jest Nikaragua.
Krakuła!
To tylko ananas!
15 runda. Ziom.
16, ziom.
Znaczy 16.
Ziom, gdzie ty do szkoły chodzisz?
Ziom.
Ej, Marek, chodź tu, albo Kasper, patrz. Czemu tu się iskrzy? Co?
Ej, Korholia.
Widzisz?
Nie wiem, tam jakiś prąd jest.
O kurwa, ej, brzmi u was?
Iskry, coś takiego. Że co?
Brzmi u was?
Ta. Znaczy, wiesz, ledwo słychać na słuchawkach, ale...
No ta, coś tam słyszę, ale...
Tutaj wrogie
Ale myślałem, że to znowu Kasper popuści.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Już zdarzyło.
Znowu?
No, nawet na filmie, nie?
<laughs> Ja sobie bąka puściłem po prostu.
No właśnie.
Ale się zjebałeś.
O kurwa.
Po to zjebałeś. Nie bąka. Kurwa. Ty kurna umbry nie zjebałeś.
No, i co z tego?
Gówno. Zazwyczaj.
No chyba nie.
Ciszo.
U ciebie każdy pierdol znaczy zesranie się w majtki?
No bo on nie umie trzymać, wiesz.
Właśnie.
Ja was nie rozumiem. I am Great Cornholio.
Ciszo.
Kurwa. Coś nawet za trudno nie jest.
Borycha nie ma. <laughs> Rychu.
Czemu Borycha nie ma? O kurwa.
No jak grałem z Rychem zawsze ciężko było.
Ale mnie zaskoczył skurwiel.
Człowiek skurwiel. Ja ci pomogę. I am superhero. Goku SSJ.
Tylko że nie można pierdalać patelnią jak w Left 4 Deadzie. Nie wiem, czy to...
Patelnia? Dobra broń.
No, dobra była. Ja wolałem ją od katany.
O kurwa. Ona charakterystyczny dźwięk wydawała.
Ptium, ptium.
Insta.
A może Kacper zrobisz let's play z Left 4 Dead?
Robiłem.
Tam zawsze mieliśmy problem z połączeniem się na lanie.
Nie, to rozgraliśmy normalnie. Ale przez
Co?
Ale
Garenę. O, ja pierdolę.
Tak, Aresie.
Tak, graliśmy. W jedynkę.
przez Steama.
Pomocy.
No pomóż.
No jakbyś
Leży tutaj pod oknem w małym pokoiku.
kłaniał. Ja pierdolę.
O, wy też padliście?
No kurwa, trzeba było mnie osłaniać.
Ja nie mogłem, bo ja leżałem tam.
No ja też leżałem.
Aha.
Dobra, dziękujemy, łapki w górę. Yeah!
Chuje w górę.
Dokładnie.
Like it.
Chuje nie, chuje nie.
Halia!
Lub to, lub to, lub to.
Chuje to ktoś inny może stawiać w górę, <laughs> ale nie wy.